Witam Was serdecznie, widzowie, na kolejnym odcinku Co wybrać. Dzisiaj będziemy rozmawiać, co wybrać, czy ładowanie indukcyjne, czy ładowanie na kablu. To zanim zaczniemy ten dość ciekawy odcinek, zostawcie suba oczywiście, zostawcie lajka, mordeczki, bijcie Instagram Kajskeni dwanaście, dajcie obsa, super fot tam są ogółem. I też bijcie na TikToka Mini Wrócił dwa, dajcie, dajcie obsa, no. Też fajne filmiki uważam, że tam są. I co, jak tutaj to wszystko już zrobiliście, to możemy zaczynać. To co wybrać, widzowie? Moim zdaniem lepsze jest ładowanie bezprzewodowe, ale jakby ładowanie przewodowe też ma swoje plusy. To jakby dla osób, które jakby nie mają czasu i muszą szybko naładować telefon, to moim zdaniem lepsze jest ładowanie na kablu, bo jakby jest moim zdaniem szybsze. A dla osób, które mają czas i jakby chcą sobie podładować telefon i po prostu położyć i nie podpinać przewodu, ładowanie indukcyjne jest lepsze. Także no każdy preferuje coś innego, jakby jak mówię, dla mnie jest ładowanie bezprzewodowe lepsze, bo, bo jakby ja sobie kładę telefon i mi ładuje, ale dla kogoś może być ładowanie przewodowe i jakby właśnie ten film ma wam pomóc. Także widzowie, jakby ładowanie przewodowe ma swoje minusy, które no, są, że musisz podłączyć jakby telefon do prądu, znaczy do kabla, jakby do portu ten kabel, a potem do ładowarki i musisz ładowarkę znaleźć. A tutaj w ładowaniu indukcyjnym tylko musisz podpiąć jeden kabel do kostki, nie musisz podpinać do telefonu i jakby ładowanie indukcyjne jest moim zdaniem wygodniejsze, a ładowanie przewodowe jest takie, e, takie mniej wygodne, bo musisz potem odpinać ten kabel i jakby te kable e, no są po prostu irytujące, jak ładujesz telefon, bo musisz uważać, żeby ten telefon nie zrzucić czegoś, jak coś ładujesz, a e, ładowarką indukcyjną sobie tylko kładziesz telefon na tej, tej ładowarce i ci się ładuje samo. Także ja uważam, że Ładowanie indukcyjne jest lepsze. I, i jak mówię, dla osób, które nie mają czasu, ładowanie przewodowe będzie lepsze, a dla osób, które mają czas i chcą sobie położyć i zapomnieć po prostu, że się ładuje, ładowanie indukcyjne jest lepsze i, i jakby dla takich osób uważam, że to po prostu te dwa rozwiązania no się po prostu nadają dla tych dwóch typów osób, czyli dla tego typu, kto chce szybko naładować telefon, bo nie ma czasu, ładowanie przewodowe będzie dobre, a dla osób, które mają czas i chcą sobie podładować po prostu i chcą zapomnieć, że telefon się ładuje, to takie ładowanie indukcyjne jest dobre i dla osób też, które nie chcą mieć w ogóle tysiące kabli, w ogóle chcą zapomnieć o kablach, to takie ładowanie indukcyjne też, też się przyda. Dobra, widzę, mam nadzieję, że Wam tym filmem pomogłem wybrać. Jak ktoś się zastanawia, czy nie wiem, ładować przewodowo, czy bezprzewodowo, to jakby mam nadzieję, że Wam pomogłem w wyborze. I co, widzowie, będę się żegnał właśnie. Zostawcie suba, zanim jeszcze zakończymy ten odcineczek, wbijcie na Instagrama Ickin dwanaście, dajcie psa, super foty tam są. Zostawcie lajka oczywiście pod filmem dla zasięgu, możecie jakiś komentarz też napisać i też wbicie na TikToka mini wrzuciła też, dajcie obsa, fajne filmiki tam są i co. Też napiszcie, co mogę w tych odcinkach zmienić, żeby wam lepiej się oglądało. I jakby będę czytał, będę stosował wasze, wasze rady. Także trzymajcie się, do następnego filmu, mordeczki. Elo i cześć.